Siema, widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Roblox Rivals. Będziemy grać z jakimiś losowymi typkami. Ja już dołączam do pierwszej osoby. 114 level, to chyba ogarnia typek. Tak laki. Bo ma nick podobny jak dzisiaj pewnie będzie leciał coś, rzecz w stylu. Bo dzisiaj raczej tako lucky block będzie na admin abusie. Dobra, głosujemy na rękę. Bierzemy oczywiście zestaw Only Knife. Only Knife, tylko Only Knife. Chodź tu, koleżko. Koleżko. Kolego. Kolego. Mój miły, mój drogi kolego. Kolego, mój, mój drogi. Koleżko. No, już teraz się zacina. Z czego ty grasz, koleś? Już nawet na czas mógłbym grać. To już i tak zagram. Ale my nie chcemy grać na czas, my chcemy grać na kilo. Kolego, jak ty nie umiesz z tego grać. Tej snajperki. Kolega, kolego. Nie, nie, nie. Ty koleś. No nie no, jaki pech. Jakby mi nie dał tej snajperki pod koniec.
A że please exo, że exogan. Kapie. A, bo mam dużo skinów pewnie. Koledzy, się nie muszę ruszać. Jakby ja sobie przez kilka minut, przez kilka sekund stałem w miejscu i jeszcze z tobą wygrałem, bro. Przyznaję, czysta prawda. Akurat, bratku, bratku. Pamiętaj. Główna guma. No i 5-1, poskładane. Ja go... Jaki ty miałeś ten nick? BN. No nie, no wyszedł. Dobra, codzienne. Tutaj reloadujemy please motylek. Codzienne. Fajne. Spoko. Takie dziwne. Spoko. Fajne. Koleżko. Nie wiem, co ty gadałeś. Tutaj launchpad, oczywiście. A właśnie, bo ja robię podwójne daily, jeśli nie wiedzieliście. Bo już na jednym odcinku mówiłem. To dzisiaj będzie odcinek całkiem późno, bo już o 22:30 około.
No bo dzisiaj jest admin abuse w Steal a Brainrot. A jeszcze będę musiał sobie przytworzyć filmik, no to gdzieś tak, chyba że chcecie jutro, bo już no. Bo wczoraj 3 wstawiłem i dzisiaj ten. Dzisiaj wstawiłem 2, ale jeden wczoraj był bonusowy, bo bardzo moi koledzy mnie prosili, bardzo chcieli, więc taki jeden bonus. A dla was to w sumie plus chyba. Chyba że nie lubicie mnie oglądać, no to wiadomo, to jednak nie plus wtedy. Ale mam nadzieję, że lubicie. Kto chce 1v1 tak z ciekawości? Bo kto chce 1v1 pisać niki w komentarzach, od razu mówię. No i niestety hitboxy. Kończymy tą giereczkę i kończymy odcineczek. Chyba że przegram, chyba że przegram. To wiadomo. O, ty też masz burgiera. Ale ja mam bardziej przysmażonego burgierka. Więc lepszego. O wiele, no. Chyba że właśnie jesteście team przysmażone burgerki, czy... Chyba że nie jesteście team żadne burgerki, to różnica. Dobra. No i 150 poszło. Dobra. I to by byłoby na tyle, widzowie. No to do zobaczenia i widzimy się dzisiaj o 22:30. Bye!